Barbara Nowacka została zapytana w TVN24, czy czwartoklasiści dostaną 1 września bezpłatne laptopy. Odpowiedziała wprost: nie ma pieniędzy. Minister edukacji dodała, że są poważne zastrzeżenia Komisji Europejskiej dotyczące przygotowania tego programu, jego sensowności i zabezpieczenia młodych przed cyberzagrożeniami. Jak powiedziała Barbara Nowacka, dotąd laptopy były rozdawane bez żadnych szczególnych pomysłów na edukację. W czasie wprowadzania reformy były głębokie nieuczciwości związane z organizacją programu laptopowego, stwierdziła. Jak wyraziła się szefowa resortu edukacji, rozdawanie laptopów dosyć ciężkiego sprzętu jak na uczniów czwartej klasy i niewygodnego, bez pomysłu co dalej z nim zrobić, budzi poważne wątpliwości polityków, a przede wszystkim ekspertów i nauczycieli. Dodała, że to, co jest potrzebne szkole, to jej zdaniem mądra cyfryzacja. Oczywiście laptopy czy tablety przydadzą się jako mechanizm wyrównywania szans. Musi to być jednak powiązane ze strategią edukacji cyfrowej i z bezpieczeństwem w sieci, zaznaczyła. Przypomnijmy, że politycy PiS przed wyborami parlamentarnymi zapewniali, że program przekazywania uczniom klas czwartych szkół podstawowych laptopów jako narzędzi do nauki ma zakładać, że będą one dostępne za darmo i na zawsze. Zgodnie z założeniami uchwalonej w 2023 roku ustawy o wspieraniu kompetencji cyfrowych uczniów i nauczycieli, rozpoczynając od roku szkolnego 2023-2024 kolejne roczniki uczniów klas czwartych szkół podstawowych, publicznych i niepublicznych mają dostawać bezpłatne laptopy. Mają być kupowane centralnie, a następnie trafiać do organów prowadzących szkoły i do uczniów. Przekazywanie laptopów rodzicom lub opiekunom prawnym ucznia ma odbywać się na podstawie umowy na własność albo umowy użyczenia. Może się okazać, że przekazanie laptopów uczniom było jednorazową akcją. Zakładano wówczas, że zakup komputerów dla uczniów będzie finansowany ze środków KPO. Pierwszy rocznik czwartoklasistów otrzymał przenośne komputery we wrześniu 2023 roku. Zostały kupione dzięki mechanizmowi prefinansowania przez Polski Fundusz Rozwoju. Barbara Nowacka zapewniła jednocześnie, że wraz z resortem cyfryzacji przygotowywany jest program naprawczy dotyczący laptopów dla uczniów.